Jaki jest najlepszy typ szorowarki dla Ciebie? Jakie czynniki należy wziąć pod uwagę przy wyborze szorowarki? Która i w jakich warunkach sprawdzi się najlepiej? W tym odcinku odpowiemy na te zagadnienia oraz zorganizujemy wyścig szorowarek. Zacznijmy od tego, co to jest szorowarka. To maszyna czyszcząca, która wykorzystuje obrotowe szczotki do czyszczenia powierzchni twardych, takich jak podłogi. Istnieje wiele różnych rodzajów szorowarek, samojezdne lub prowadzone, i każda z nich jest przeznaczona do czyszczenia konkretnego rodzaju powierzchni. Najlepszy typ szorowarki dla Ciebie będzie zależał od Twoich potrzeb. Przy wyborze szorowarki należy wziąć pod uwagę następujące czynniki. Wielkość i rodzaj powierzchni, którą będziesz czyścił. Im większa i bardziej zabrudzona powierzchnia, tym większa szczotka i bardziej wydajna szorowarka będzie Ci potrzebna. Twój budżet. Szorowarki mogą być stosunkowo niedrogie lub bardzo drogie, w zależności od ich funkcji i możliwości. Twoje preferencje. Niektóre szorowarki są łatwiejsze w obsłudze i konserwacji niż inne. Twój czas. Mogą być dwie szorowarki o takiej samej szerokości roboczej, ale zupełnie o innych wydajnościach. Zacznę od najmniejszych modeli N B pięćset trzydzieści, N R pięćset trzydzieści. Nowa seria maszyn czyszczących, których producentem jest Noblelift, to prowadzone model N B pięćset trzydzieści lub samojezdne model N R pięćset trzydzieści. Kompaktowe i wydajne szorowarki zasilane dwoma bateriami pozwalającymi na ciągłą pracę nawet do czterech godzin. Prezentowany przez nas model maszyny czyszczącej N B pięćset trzydzieści idealnie sprawdzi się czyszczenia małych, średnich obszarów w miejscach z dużym przepływem ludzi, takich jak biura, sklepy, stacje, hotele. Wygoda użytkowania, niska waga maszyny i kompaktowe wymiary to jedne z wielu zalet prezentowanej przez nas nowej szorowarki marki Noblelift. Szerokość szczotki w tym modelu wynosi pięćdziesiąt trzy centymetry. Szczotka i ssawa są trwałe i odporne na rdzę. Pojemność zbiornika na wodę czystą i brudną po siedemdziesiąt litrów. Zbiornik wody brudnej posiada zdejmowaną pokrywę, co ułatwia obsługę i czyszczenie.
Szorowarka jest wyposażona w baterię o pojemności stu amperogodzin. Niezawodny i prosty, wielofunkcyjny panel. Regulowany docisk szczotki do podłoża sprawia, że urządzenie nadaje się do wielu aplikacji i sprosta różnym wymaganiom w zakresie czyszczenia podłóg. Wydajne i niezawodne mechanizmy odpieniania mechanicznego i alarmu poziomu wody w zbiorniku roztworu znacznie poprawiają żywotność maszyny. Szukasz samojezdnego modelu? Mam dla Ciebie N R pięćset trzydzieści. To mini szorowarka o szerokości roboczej takiej samej jak N B pięćset trzydzieści, ale o znacznie większej wydajności. Doskonale sprawdzi się w sprzątaniu małych i średnich obszarów. Dzięki napędowi naprzód umożliwia wygodne wsiadanie i wysiadanie z wind, przez co idealnie nadaje się do czyszczenia ograniczonych przestrzeni na wielu piętrach. Zbiornik na wodę czystą znajduje się z przodu urządzenia, co sprawia, że uzupełnienie wody jest łatwe i szybkie. Natomiast zbiornik na wodę brudną znajduje się z tyłu maszyny. Urządzenie jest wyposażone w wbudowany wodoodporny panel dotykowy oraz ekran L C D, który przekazuje nam jasne i czytelne informacje. Wydajny i niezawodny mechaniczny mechanizm odpieniania i alarmu poziomu wody w zbiorniku roztworu znacznie poprawia żywotność silnika ssącego. Ta funkcja jest również w modelu N B pięćset trzydzieści. Z danych technicznych warto wiedzieć, że szerokość czyszczenia szczotką wynosi pięćdziesiąt trzy centymetry, czyli tak samo jak w modelu N B pięćset trzydzieści, ale wydajność w modelu N R pięćset trzydzieści wynosi trzy tysiące sto metrów kwadratowych na godzinę w porównaniu z tysiąc osiemset metrów kwadratowych na godzinę w modelu N B pięćset trzydzieści. Bateria o pojemności stu dwudziestu amperogodzin wystarczy na trzy cztery godziny pracy. Maksymalna prędkość szorowarki N R pięćset trzydzieści to sześć kilometrów na godzinę. Przedstawiłam dwa modele N B pięćset trzydzieści, N R pięćset trzydzieści. Czy Ty już wiesz, który model jest dla Ciebie? A teraz zabieram Was na większy sprzęt. Trzecim modelem jest sprzęt do dużych powierzchni z wąskimi przejazdami, czyli Noblelift N R osiemset dziesięć. Główne zalety to kompaktowy rozmiar, mały promień skrętu i duża wydajność cztery tysiące osiemset sześćdziesiąt metrów kwadratowych na godzinę. Zintegrowana wodoodporna konstrukcja panelu dotykowego. Wyświetlacz L C D pokazuje parametry pracy i kody błędów.
Dzięki temu można łatwo zmieniać ustawienia i diagnozować usterki. Trzy tryby prędkości jazdy i regulowany przepływ wody. Niezależnie opracowany sterownik posiada funkcję zabezpieczenia silnika przed przeciążeniem i niskim poborem mocy akumulatora. Model Eko uruchamiany jednym dotknięciem redukującym moc i poziom hałasu silnika ssącego. Odpowiedni do miejsc wymagających niskiego poziomu hałasu. Elektryczne podnoszenie i opuszczanie szczotki i uchwytu ssawy jednym dotknięciem. Automatyczne podnoszenie uchwytu ssawy do jazdy do tyłu, co jest bezpieczniejsze i wydajniejsze. Duża pojemność sto dwadzieścia litrów dla zbiornika czystej wody i sto dwadzieścia litrów dla zbiornika brudnej wody. Skutecznie zmniejsza liczbę dodawania i usuwania roztworu. Automatyczny alarm w przypadku pustego zbiornika czystej wody i pełnego zbiornika brudnej wody. Fotel wyposażony jest w wyłącznik bezpieczeństwa, a szorowarka zatrzyma się automatycznie, gdy kierowca opuści fotel. Ten model polecam do podłóg z płytek, P C V, wapiennych, ceglanych, wylewek żywicznych, podłóg z lastryko i wielu, wielu innych. Z ważnych danych technicznych musisz wiedzieć, że model osiemset dziesięć, jak wskazuje nazwa, oferuje osiemdziesiąt jeden centymetrów szerokości czyszczenia. Czas pracy na jednej baterii wynosi od czterech do pięciu godzin. Bateria jest o, e, pojemności dwustu dwudziestu amperogodzin. Maksymalna prędkość szorowarki to sześć i pół kilometra na godzinę. Bardzo ważne, wydajność tego urządzenia to cztery tysiące osiemset sześćdziesiąt metrów kwadratowych na godzinę. Wszystkie informacje dotyczące szorowarek Noblelift znajdziecie na stronie magazynowe kropka e u. To zaczynamy wyścigi szorowarek.